Rozważając kolejne wezwania z litanii do serca Pana Jezusa, dochodzimy do tego, które w moim odczuciu jest chyba najpiękniejsze. Takie najbardziej niosące nadzieję i pokrzepiające człowieka. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał. To wezwanie, które wskazuje na niesamowitą i bardzo bliską więź, relację Jezusa ze swoim Ojcem. Pan Jezus bardzo często wskazywał na tę relację, mówiąc, że to, co On mówi, mówi od Ojca, że On i Ojciec są jedno. Mówił o jedności, o bliskości, o bliskiej relacji. Często, kiedy odchodził na modlitwę, apostołowie widzieli, że rozmawia z kimś niesamowicie bliskim, że ta moc idzie od Ojca. Doświadczamy w tym wezwaniu, że Ojciec upodobał sobie. Nie tylko wybrał swojego Syna, nie tylko go posłał, ale ma w nim upodobanie. To upodobanie w Ewangelii pojawia się dwa razy. Wtedy, kiedy Jezus przyjmuje chrzest od Jana w Jordanie i ukazuje się Trójca Święta, ukazuje się Duch w postaci gołębicy i z nieba słychać głos: to jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. I bardzo podobne słowa pojawiają się na górze Tabor, kiedy Pan Jezus przemienia się wobec swoich uczniów, kiedy pojawia się Eliasz i Mojżesz. I wtedy również odzywa się głos z nieba: to jest mój Syn, w którym mam upodobanie. Chcemy, doświadczając tej niezwykłej relacji, myślę, że i siebie zapytać, O jakość naszego życia, jakość mojego życia, mojej postawy, mojej relacji z Panem Bogiem. To wezwanie z litanii do serca Pana Jezusa jakoś szczególnie mnie do tego zachęca i mobilizuje, bym sobie postawił pytanie, czy jestem umiłowanym dzieckiem Pana Boga. To, że jestem dzieckiem, to fakt, bo stałem się nim przez Chrzest Święty. Ale czy Bóg ma we mnie upodobanie, upodobał sobie we mnie? Z pewnością z Jego strony ta relacja taką jest, ale czy moje życie na to wskazuje?